Miał Adam Szłapka rozładowywać emocje, a dokłada do pieca, mówiąc kolokwialnie.
Myślę, że eskalacja nikomu nie pomaga w tej sytuacji. Powinniśmy się skupić na bardzo ważnej kwestii, że Polacy w dużej mierze sprzeciwiają się masowej migracji. My jako Konfederacja pokazaliśmy to, organizując wiece w całej Polsce. Ja sam współorganizowałem takie wiece w czterech miejscowościach w okręgu olsztyńskim i widziałem te tłumy, widziałem, ile tam było osób, więc to poparcie społeczne jest. Jeśli chodzi tutaj o ruch obrony granic, to też są osoby często, które poświęcają swój wolny czas, ale też nie tylko. Jest wiele osób, które poświęcają swój czas, nie należą do żadnej organizacji. Moim zdaniem należy się im szacunek i bardzo też cieszę się z tego, że tutaj, jeśli chodzi o tą współpracę ze służbami, tak, ze Strażą Graniczną, że tutaj też nie dochodzi do tej eskalacji, że ci ludzie, którzy tam po prostu są, czy są zwykłymi właśnie osobami, które pracują w tej straży, tak, pełnią służbę, czy może właśnie spędzają tam czas w innych organizacjach, troszcząc się o to, żeby do Polski nikt nie został wpuszczony, kto nie powinien tam się znaleźć, czy na przykład nie ma dokumentów, nie wiadomo kto to jest, ile ma lat i tak dalej, i tak dalej. Cieszę się, że na tym właśnie niższym poziomie ludzie potrafią ze sobą rozmawiać z tych dwóch stron, porozumieć się, żeby rzeczywiście dążyć do dobra sprawy. Natomiast no, tutaj widać, że rzecznik rządu niekoniecznie chciałby iść w tę stronę. Myślę, że polski rząd chciałby na tej sytuacji zbudować sobie pewnego rodzaju poparcie. No, moim zdaniem jest to droga donikąd. No i taka eskalacja nie powinna mieć miejsca.
Panie Tomaszu, parafrazując słowa ministra, to są teraz dla niego sprawy najważniejsze, aby pokazać, co potrafi w najbliższych dniach?
No myślę, że to będzie właśnie taki pokaz siły, tylko no musimy zastanowić się, do czego to prowadzi. Czy to właśnie bardziej nas jeszcze podzieli, czy może skłoni nas do współpracy. Moim zdaniem niestety bardziej nas jeszcze podzieli. Coraz więcej osób widzi, że właśnie ten rząd, nawet po tych ogłaszanych rekonstrukcjach, że to jest dalej to samo i nie możemy spodziewać się żadnej nowej jakości, więc znajdujemy temat, na którym rząd może ugrać, będzie w to grać. Myślę, że nie po to powoływano rzecznika rządu, żeby właśnie zajmował się takimi kwestiami. Powinniśmy mieć nagłaśniane ważne tematy, powinniśmy mieć też bezpieczną granicę z jednej, drugiej, trzeciej strony i od tego jest polski rząd, a nie od tego, żeby walczyć z ludźmi, którzy teraz poświęcają swój wolny czas totalnie wolontariacko, żeby po prostu wyręczyć ludzi, którzy powinni się tym zajmować.
Bardzo dziękuję.